Bardzo bliskimi sobie narodami.
Pana ręki
Bardzo dziękuję. Niech się
Do reżysera jeszcze dwa słowa. Panie reżyserze, drogi, szanowny, zrozumiałem jeszcze raz pański zamysł, że nie ma historii Polski bez historii Białorusi. Tak głęboko pan tam pokazał i ze wzruszeniem to odczytałem, przekażę wszystkim swoim studentom, a panu serdeczne dzięki i biało-czerwone róże dla pana symbol i dla pana ambasadora, bo ten kolor jest i dla pana bliski, i dla nas.
Dziękuję.
Serdeczne panu dzięki.
To jest w pewnym sensie chwila historyczna, proszę Państwa, ponieważ te kwiaty mi wręczył sekretarz najbardziej oplutej w Polsce organizacji, która się nazywała Zjednoczenie Patriotyczne Grunwald. To myśmy przestrzegali Solidarność przed tym, co się z Polską stało i dzieje.
No, jeszcze chcieliśmy dołączyć
To też Grunwald.
No.
Profesor Trzeciak powiedział w zasadzie wszystko, więc tylko chcemy
Słowiańskie zakończenie. Smutne, bo tak
Serdecznie dziękuję. To mówi artystka malarka. Zróbcie coś, żeby ten film szeroko cała publiczność polska mogła zobaczyć. A to zależy tylko od sprzeciwu przeciwko takiemu traktowaniu filmu.
W jakim celu chce pan pokazywać ten film, panie reżyserze?
Pokazać prawdę
Ten film jest najtańszym chyba filmem polskim.
Pańskie pytanie jest pańską odpowiedzią na pańską pojemność.
Chcę powiedzieć, że kosztował jeden
Na młyn polskim wrogom, michnikom.
Odpowiada pan.
milion dolarów.
Słucham?
Na pańską pojemność pańskie pytanie jest odpowiedzią.
Miecze kosztowało Pisać do władz kultury, no tego, co się nazywa kulturą w Polsce w tej chwili. Pisać do tych władz i żądać, żeby film wszedł na ekrany. No proste. Proszę Państwa, to było tak, żebyście wiedzieli, w jakim kraju żyjemy. W dziewięćdziesiątym drugim roku miała się odbyć premiera tego. Ja powiedziałem, że ten film przedtem na festiwalu odegrał dużą rolę. Był niezwykle gorąco przyjęty przez publiczność i tak jak czytałem księdza Tischnera, który nie należał do moich przyjaciół.
I do naszych również.
Właśnie, więc... A w, y, jury wyglądało tak. Kazimierz Kuc, Adam Michnik, Izabela Cywińska, ksiądz Tischner. Ale ksiądz Tischner dał taki Ale ksiądz Tischner, ja strasznie przepraszam, ksiądz Tischner dał ten wywiad, w którym powiedział, że całe jury było tak poruszone tym filmem.
Nie wytrzymał i powiedział prawdę.
I teraz się odbywa wieczór premierowy, a następnego dnia w Gazecie Wyborczej ukazuje się malusieńka notatka pana Bliklego, że on nie dawał mi pozwolenia do reklamowania jego wyrobu.
Pan Skór i agentury. Nie mogli z nim rozmawiać.
Okazało się,
Bliklego?
Tak, tak.
tak, okazało się, że kino wydało malusieńki folderek, w którym rzeczywiście była reklama Bliklego z poprzedniego filmu. Notabene Piwowskiego Porwanie Agaty. Następnego dnia wraży mi minister, pan Waldemar Dąbrowski, zdjął film z ekranów i filmu nie było poza jednym pokazem o pierwszej w nocy w drugim programie, przeciwko czemu protestowałem w telewizji. Filmu nie oglądał nikt przez prawie dwadzieścia lat. Jesteście pierwszą widownią po tym dwudziestoletnim okresie. Ten, za ten film powinienem mieć nagrodę za ekonomię, bo ten film kosztował tylko milion dolarów. Najtańszy film w Polsce kosztuje koło pięciu.
Tak jak budynek.
No to w ogóle żaden
Gdzie, gdzie był robiony?
Był robiony przede wszystkim na... Znaczy, to jest film polsko-białoruski. To znaczy, ja go zresztą zacząłem jeszcze ze Związkiem Radzieckim, a skończyłem z Białorusią. Bo to akurat był ten czas, dziewięćdziesiąt jeden,
Ponad, ponadustrojowy.
dziewięćdziesiątym pierwszym. I e, po prostu tam, dlaczego to jest mało polskich aktorów? Bo polscy aktorzy byli drodzy. Polski aktor brał, powiedzmy sobie, za dzień dwa tysiące złotych, jak na owe czasy, a tamten pięćdziesiąt rubli. A tu grają bardzo wybitni aktorzy. Ten, który gra Rakutowicza, ma, grę, ma najwyższą nagrodę aktorską w Wenecji za film Dyl Sowizdrzał, w którym grał Dyla Sowizdrzała. To bardzo sławny film Ałowa i Naumowa, rosyjski film. Ten Garbuk, który gra Filipa, przywódcę chłopskiego, ma nagrodę w Cannes za taki film Dwoje. To jest film o dwojgu, o parze kołchoźników, którym z roku na rok życie się pogarsza. Epoka biegnie, czas się zmienia, a ich życie staje się coraz gorsze. Bardzo ciekawy film. Także to są naprawdę...
W dziewięćdziesiątym pierwszym roku.
Gdzie konkretnie miejsce?
A, y,
Co to za
Ten zamek, ten zamek.
Egzekucja jest w Kamieńcu Podolskim. Ten zamek składa się z trzech zamków. To, co na zewnątrz widzimy i w środku te mury, to jest Chocim słynny.
No właśnie.
To była bitwa pod Chocimiem. A jeszcze na to się składają dwa zamki czeskie. Dlatego, że ten Chocim nie był odbudowany, a Czesi mają ba- w bardzo dobrym stanie swoje zamki, bardzo dbają o nie. Więc wnętrza, te takie efektowne wnętrza odbudowane, to są Czechy. Także y, naprawdę za milion dolarów y, to dzisiaj krótkometrażówkę można zrobić.
No trzy miliony złotych. To, Tak, to jest...
Tak.
Panie Bogdanie, a co takiego groźnego było w tym filmie, że dwadzieścia lat prawie był pułkownikiem?
No,
Reżyser.
Ale, ale tam hasło o wolności było bardzo takie...
To znaczy cały ten, cały ten scenariusz jest oparty rzeczywiście o to opowiadanie tego świetnego prozaika. Ja tu dopatruję się pewnych wpływów szekspirowskich w tym, bo to jest przecież jakby Lady Macbeth po słowiańsku, nie? Natomiast ja pozwoliłem sobie włączyć słowa Piotra Skargi, które wypowiada Niemczyk tam, kiedy mówi o tej prywacie, która może doprowadzić nas do tego, że zostaniemy jak dzisiaj nędznymi włóczęgami.
A można coś o tle historycznym?
Słucham?
Można coś o tle historycznym? O tle historycznym.
Jaki to okres?
To jest siedemnasty wiek, to jest rówieśnik ogniem i mieczem. To są te płonące stepy Rzeczpospolitej, narodów. Yy, to znaczy tak, to jest współpraca z bardzo wielką, tam teraz Amerykanie siedzą przede wszystkim, yy, białoruską wytwórnią, to jest wspaniała wytwórnia, yy, a plenery są głównie ukraińskie. Poza, poza plenerem pod Mińskiem, tam gdzie, tam gdzie jest ten obóz chłopski, tam gdzie pierwszy raz się spotyka Rakutowicz.
Właśnie, czyli Rakutowicz był, yy, Rakutowicz był Białorusinem?
Nie, Polakiem.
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 Przepraszam, Litwinem.
Kizgajła jest Litwinem. Tak. No a ona jest kniażinią białoruską.
A pytanie, dlaczego ten film przeleżał dwadzieścia lat?
Co to?
Dlaczego przeleżał dwadzieścia lat?
Proszę zapytać pana ministra kultury, on nie odpisuje na moje listy.
Panie Bohdanie, a nie wydaje się panu, że dlatego, że w tym filmie pan porusza czynnik społeczny, to znaczy uwłaszczenie chłopów, czyli także uwłaszczenie Polaków, może, może też to...
No ale uwłaszczenie chłopów było marzeniem największych Polaków od Mickiewicza przez Orzeszkową, Prusa.
No właśnie. Ale my też o tym marzymy, żeby wreszcie Polacy byli właścicielami na polskiej ziemi.
To tylko dzisiejsi, dzisiejsza bardzo głupia prawica y, uważa, że uwłaszczenie chłopów i reforma rolna to jest bolszewizm, a to nieprawda.
Panie reżyserze, bo pan się pytał, zróbcie coś, żeby tutaj ten film w Polsce poszedł. Przynajmniej w Warszawie. Ja tu mam pomysł na to.
Proszę, słuchamy.
Na sali mamy człowieka, który prawnuka pre, premiera R P, tak, który chce się ubiegać o kandydaturę na prezydenta Warszawy.
Gdzie jest prawnuk? Prosimy tu prawnuka do nas. Prosimy prawnuka do nas!
Tak. Który chce się ubiegać...
Zaraz ja przedstawię.
Dobry wieczór Państwu. Ale nie, proszę.
Proszę Państwa, to jest pan Piotr Skulski, który w prostej linii jest potomkiem drugiego premiera Rzeczpospolitej. Pierwszym był Paderewski, drugim był Leopold Skulski. Był premierem w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, był ministrem spraw zagranicznych w roku dwudziestym, kiedy...
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Wewnętrznych.
Wewnętrzny, przepraszam, przepraszam, pomyliłem się, oczywiście.
Wewnętrznych, wewnętrznych. To on, to on właściwie tak naprawdę pobił Trockiego pod Warszawą.
Tak jest, tego Trockiego, którego y, dzieci trockistowskie dzisiaj rządzą Polską w dużej mierze.
Ale, panie reżyserze, ale to był mój pomysł, a pan mi wyskoczył. Ja wiem, że pan jest jasnowidzem, ale ja nie skończyłem swojej kwestii.
Nie, ja po prostu wyraźniej mówię, to lepiej usłyszą.
A, to nie.
A
Więc, więc ja skończę tą kwestię.
E,
Więc jeżeli, żeby panu pomóc, żeby ten film się przynajmniej w Warszawie rozprzestrzenił, tak przynajmniej mówię, to dobrze byłoby, żeby pański przyjaciel i nasz przyjaciel był prezydentem Warszawy.
dlaczego tylko w Warszawie?
To, to ułatwi, że tak powiem, sprawę. Pan, <laughs> początek.
na początek, przynajmniej na początek.
Pan Skulski chce się ubiegać yy, śladem swojego, swojego przodka o kandydowanie na prezydenta Warszawy. Gdybyśmy mu pomogli, to kto wie, czy, czy nie byłoby właśnie, czy nie, ten pański film by yy, nie skorzystał na tym. Oj.
No, jest to możliwe, ponieważ y, mam takie listy do podpisów, więc <laughs> nie ma problemu.
Szanowni Państwo, to kto chce, chciałby wziąć w tym udział, zapraszam do pozostania i tutaj <laughs> po prostu byśmy no, coś mądrego, mądrego stworzyli.
Maciek! Proszę, proszę pójść do tego pokoju, gdzie są płaszcze i przynieść moją torbę.
To nie była zasadzka na was, to całkiem przypadkowa sprawa.
Jeszcze powiedziałbym więcej. Jeżeli ktoś z Państwa by się zdecydował kandydować na radnego, to zapraszamy.
Tak.
Mam również takie dokumenty ze sobą.
No musi, bo jest
Proszę Państwa, kandydowanie na radnego to nie jest, to nie jest taka straszna rzecz.
Nie, nie, tam jest otwarte.
Ja uważam, że kandydować na radnego powinni wszyscy ci, którzy czują się troszeczkę na siłach, którzy chcą coś zmienić, bo tak naprawdę stanowisko radnego naprawdę upoważnia do wielu, wielu pozytywnych tematów, które, które można załatwić, bo od, od począwszy od tego, żeby na przy, przykładowo tam w klatce pieski, kotki siusiu nie robiły, prawda? Poprzez to, że można mieć wpływ na to, aby nasze pieniądze były wydatkowane należycie, no.
bez łapówek.
Bo, bo wiadomo, że ktoś powie, no tak, ale co tam radny może, radny bezradny. To jest nieprawda. To jest nieprawda. Ja sam uczestniczyłem kiedyś w wyborach w dziewięćdziesiątym drugim roku i założyłem jako pierwszą niezależną listę wyborczą. Wyobraźcie sobie Państwo, mnie nie zależało na tym, żebym ja został radnym, ale zależało mi bardzo, żeby został mój kolega. I w historii Warszawy tylko jeden człowiek został radnym, który był niezrzeszony. Ja zorganizowałem tą listę. To się nazywało na Woli, na Kole, lista niezależna. I z tej listy mój kolega wszedł do Rady Gminy Centrum, co było nierealne, niemożliwe. Wszyscy się z nas śmieli, że to są niemożliwe akty wręcz. I co się okazało? Radwański zostaje radnym.